Cześć, z tej strony Mateusz Wyciślik, witam Cię w osiemdziesiątym czwartym odcinku podcastu Growth Hacking po polsku, w którym opowiadam, jak w sposób skuteczny i skalowalny rozwijać swoją sprzedaż i marketing w sieci. A dzisiaj temat formularzy kontaktowych, a konkretnie jak zwiększać konwersję w tych formularzach kontaktowych, czyli mówiąc wprost, jak sprawić, żeby nasze formularze zbierały więcej kontaktów i były po prostu skuteczniejsze. Przygotowałem jedenaście takich szybkich tipów, które pomogą Ci właśnie ten element na stronie optymalizować. No a umówmy się, formularze w wielu biznesach, szczególnie takich usługowych, w biznesach B dwa B, ale nie tylko, to jest taka podstawowa konwersja, którą chcemy osiągać, więc zadbanie o ten element na ostatniej prostej jest mega istotne. Sporo dzisiaj tych punktów, więc lecimy bez przedłużania. Punkt numer jeden to zacznij od łatwych pól formularza. Myślę, że to jest dosyć oczywiste, czyli nie zrzucamy od razu bomby na naszego klienta i nie każemy mu wypełniać takich trudnych pól. Trudne pola to są takie, które albo wymagają zastanowienia się przez naszego klienta, albo wymagają na przykład jakichś informacji, po które on musi gdzieś tam głębiej sięgnąć, na przykład jakichś informacji z dokumentów firmowych i tak dalej. Oczywiście zaraz się też zastanowimy, czy w ogóle będziemy potrzebować takich informacji, natomiast zawsze tak naprawdę zaczynamy od łatwych pól, czyli imię, nazwisko naszego odbiorcy, adres e-mailowy, a dopiero później cała reszta, o ile będziemy tego potrzebować. Druga rzecz, bardzo ważna, drugi punkt to zmniejsz liczbę pól formularza do wypełnienia. Tak naprawdę im mniej pól formularza, tym lepiej. Każde dodatkowe pole, które umieścisz w formularzu jako obowiązkowe do wypełnienia, będzie zmniejszało tak naprawdę konwersję z tych formularzy. Właściwie nie tylko obowiązkowe pola, te nieobowiązkowe też będą zmniejszały konwersję, powiem o tym w późniejszych punktach, więc im mniej pól formularza, tym lepiej i ogólnie przyjmij zasadę, że zbierasz tylko te informacje, które są Ci niezbędne na danym etapie sprzedaży. O co tutaj chodzi? Chodzi o to, żebyśmy zbierali te informacje, które rzeczywiście wykorzystamy tu i teraz, bo bardzo często bowiem w formularzach zbieramy takie informacje, które będziemy wykorzystywać dopiero w bardzo późnych tak naprawdę etapach sprzedażowych, więc nie ma sensu na tym etapie zbierać ich, bo i tak ich nie potrzebujemy tu i teraz. Możemy przecież już w bezpośrednim kontakcie z klientem te informacje później uzupełnić. Także nie zbieramy wszystkiego, co jest nam potrzebne do zamknięcia sprzedaży, tylko zbieramy te informacje, które są nam potrzebne w pierwszym kroku sprzedaży czy kontaktu z klientem. Mając oczywiście w głowie to, że każde pole formularza właśnie będzie nam zmniejszało szansę, że ktoś ten formularz wypełni. Także wyrzuć wszystko, co zbędne z tego formularza, a my lecimy do trzeciego punktu. I trzeci punkt odnosi się do długich formularzy, to znaczy jeżeli z jakiegoś powodu jednak potrzebujesz wielu pól formularza i wielu informacji na tym konkretnym etapie, choć z mojego doświadczenia zazwyczaj wcale tak nie jest, to znaczy firmy, które mają długie formularze, okazuje się, że wielu tych pól nie potrzebują na danym etapie, ale zakładamy, że potrzebujesz na przykład piętnastu informacji w swoim formularzu już teraz, bo inaczej nie ma w ogóle po co tych formularzy zbierać. No to jeżeli masz tak długi formularz, to możesz podzielić go na etapy. Czyli najpierw zbierasz jedną, dwie informacje, na przykład imię i nazwisko swojego odbiorcy. On klika dalej i tam widzi kolejne trzy pola do wypełnienia. Klika dalej, widzi kolejne trzy, cztery. Po co to robimy? Po pierwsze, nie przerażamy tego odbiorcy od razu, nie spada znowu na niego taka bomba na zasadzie masz tutaj piętnaście pól formularza i teraz poświęć piętnaście minut, żeby to wszystko wypełnić. Tylko on wypełnia, ok, wypełniłem już, to teraz jeszcze trzy kolejne pola, ok, to wypełniam. I w ten sposób angażujemy go krok po kroku, to znaczy z jednej strony nie przerażamy go na starcie, a z drugiej, jak już wypełni te pierwsze pola, no to jest zaangażowany, czyli nie odpadł nam na początku, to później już ta reguła zaangażowania, którą pewnie znasz, ma tutaj też zastosowanie i znacznie łatwiej nam będzie tego odbiorcę po prostu przeprowadzić już do końca. A jeszcze innym bardzo ważnym aspektem dzielenia formularzy długich na etapy jest to, że możemy też zbierać cząstkowe dane, czyli jeżeli ktoś odpadnie nam, mówiąc kolokwialnie, na dalszych etapach tego formularza, na przykład na kroku numer trzy albo cztery, no to mamy już informacje z kroku jeden i dwa, które możemy sobie wykorzystać albo po prostu kontaktując się z taką osobą, albo stosując jakieś proste automatyzacje, które przypomną naszemu odbiorcy, że potrzebujemy jeszcze od niego danych z pozostałych kroków, żebyśmy mogli mu odpowiednio pomóc i żebyśmy mogli zrealizować nasze usługi, czy cokolwiek obiecujemy w takim formularzu. Lecimy zatem sprawnie do czwartego punktu, który jest trochę rozszerzeniem. Jeżeli już stosujesz takie długie formularze, czego raczej nie polecam, ale załóżmy, że potrzebujesz wybitnie długiego formularza, no to pokaż odbiorcy też progres, by wiedział, że po prostu niedługo jest koniec i że przeszedł już większą część tej ścieżki, którą zaplanowałeś w takim formularzu. Czyli możesz na przykład pokazać, że ktoś przeszedł już trzy z czterech kroków, które były zaplanowane, albo możesz pokazać taki pasek postępu, gdzie będzie widać, że ktoś już jest bardzo blisko końca formularza.
Piąty punkt to wykorzystaj social proof i dodaj social proof również przy formularzach. Bardzo fajna rzecz, bo formularz jest jakby takim ostatnim etapem. No jeżeli widzisz, że dużo osób odpada na formularzu, to znaczy dochodzi do strony, gdzie ten formularz jest, albo do miejsca na stronie, gdzie ten formularz jest, ale z jakiegoś powodu go nie wypełnia, to warto bezpośrednio przy takim formularzu dodać też social proof, czyli tak zwany społeczny dowód słuszności, opinię Twoich klientów, loga firm, z którymi pracowałeś i tak dalej. O social proof mówiłem więcej w trzydziestym dziewiątym odcinku podcastu, który oczywiście tutaj będę linkował w notatkach do tego odcinka, także możesz sobie tam posłuchać, jak się za ten social proof zabrać, jak go zbierać, jak go wykorzystywać biznesowo. Natomiast pamiętaj właśnie, że również przy formularzach kontaktowych możesz zrobić z niego użytek i po prostu poprawić sobie konwersję tylko przez to, że ktoś bezpośrednio w towarzystwie formularzy, że tak powiem, widzi ponownie ten social proof. Szósty punkt, trochę taki rozszerzający poprzedni, to upewnienie odbiorców, że są bezpieczni. O ile social proof dobrze będzie grał w takich biznesach usługowych, na przykład B dwa B i tak dalej. Natomiast jeżeli masz już takie formularze, powiedziałbym, bardziej transakcyjne, to znaczy pomijam już oczywiście tematy takie zupełnie e-commerce'owe, czyli jak zbierasz dane karty kredytowe i tak dalej, ale nawet jeżeli to są formularze takie leadowe, ale właśnie takie, które wymagają większej ilości takich wrażliwych informacji, czyli ktoś musi na przykład dołączyć jakieś informacje o jakichś umowach, które ty weryfikujesz, jakieś dokumenty, jakieś skany na przykład dokumentów, coś takiego, no to warto upewnić odbiorców w tym, że są bezpieczni i pokazać na przykład jakieś zabezpieczenia twojej strony, jakieś loga firm, które dbają o to bezpieczeństwo tych danych, albo na przykład podlinkować proces, który stosujemy w firmie, żeby te dane zabezpieczać, tak żeby po prostu ściągnąć to ryzyko z barków naszego klienta. Lecimy do siódmego punktu, mianowicie pozbądź się opcjonalnych pól formularza. Jeżeli się zastanowisz, to tak naprawdę, jeżeli mówiliśmy w punkcie drugim, że zbieramy tylko te informacje, które są nam niezbędne na danym etapie procesu sprzedaży i jednocześnie, tak jak powiedziałem na początku, każde dodatkowe pole, nawet te opcjonalne, zmniejsza nam konwersję, no to równanie wychodzi takie, że opcjonalne pola formularza są po prostu bez sensu, bo jeżeli my mamy opcjonalne pole, to znaczy, że dana informacja o kliencie nie jest nam niezbędna, no bo inaczej to pole byłoby obowiązkowe. A jeżeli nie jest nam niezbędna i jednocześnie zmniejsza nam to konwersję, to powinniśmy ją po prostu wyrzucić. Czy będą od tego jakieś wyjątki? Oczywiście będą, natomiast w dziewięćdziesięciu procentach przypadków uważam, że te opcjonalne pola po prostu nie mają większego sensu. Jeżeli uważasz, że coś jest Ci bardzo potrzebne, to zwyczajnie zrób te pole obowiązkowe, a jeżeli uważasz, że nie jest Ci to niezbędne, to po prostu wyrzuć takie pole ze swojego formularza. Lecimy do ósmego punktu, mianowicie przemyśl swoje call to action na przycisku. Jakby przycisk wyślij, wyślij formularz, skontaktuj się z nami. Nie zawsze będzie tutaj najlepszy. Warto wykorzystać ten przycisk do tego, żeby trochę być może lepiej zmotywować naszych odbiorców, ale też żeby poinformować ich, co się stanie. To znaczy na przykład na przycisku umieszczamy informację uzyskaj bezpłatną konsultację albo uzyskaj bezpłatną wycenę. Tego typu rzeczy, czyli od razu mamy wartość na samym przycisku, która ma skłonić tego odbiorcę, żeby on ten przycisk chciał kliknąć i te dane, które właśnie wypełnił, nam rzeczywiście dostarczyć. Prosta rzecz do przemyślenia, też prosta rzecz do przetestowania i zmiany. Punkt dziewiąty to stosuj strony podziękowania i e-mail potwierdzający. Te dwa elementy możesz wykorzystać w taki sposób, że po prostu poinformujesz odbiorców, co wydarzy się dalej i warto to robić, czyli automatycznie pokazujesz informację, co zadzieje się dalej w Twoim procesie sprzedaży. W czterdziestym pierwszym odcinku podcastu, też go podlinkuję, znajdziesz kilkanaście, chyba dziesięć pomysłów tam było na biznesowe wykorzystanie stron podziękowania. Także możesz to zrobić naprawdę dobrze, jeżeli ktoś już się do Ciebie zgłasza, przeszedł ten tak naprawdę najtrudniejszy etap, czyli podał swoje dane, wypełnił je, wysłał, no to możesz wycisnąć maksimum efektów z tej strony podziękowania. Tam znajdziesz trochę inspiracji, ale warto, nawet jeżeli nie chcesz robić niczego, o czym tam mówiłem, to warto wykorzystać stronę podziękowania chociażby do tego, że pokażesz informację, że wszystko się powiodło, formularz został do nas wysłany i możesz się, kliencie, spodziewać naszego kontaktu w ciągu dwudziestu czterech godzin w formie e-mail, w formie telefonu, w zależności jak wygląda Twój proces, tak żeby Twój odbiorca był po prostu przygotowany na dalsze kroki. Nie jest to być może oczywiście poprawa konwersji na etapie wypełniania formularza, no bo jest to informacja, która pojawia się po wypełnieniu formularza, ale mimo wszystko jest to rzecz, która może poprawiać skuteczność sprzedażową z takich formularzy, także uznałem, że warto ją tutaj w tym odcinku również umieścić. Dziesiąty punkt, przedostatni, to punkt dotyczący takiego zagadnienia trochę z zakresu U X-u, z zakresu designu, być może Twojej strony, mianowicie przetestuj dodanie formularza przed linią załamania, czyli przed linią above the fold. To jest taki element, o którym mówiłem szeroko w czterdziestym szóstym z kolei odcinku podcastu, również oczywiście podlinkuję. Natomiast całość jest dosyć prosta. Umieszczamy formularz w miejscu, które jest widoczne na stronie, zanim zaczniemy przewijać naszą stronę. Celowo mówię tutaj przetestuj, bo zmiennych jest tutaj bardzo dużo, to znaczy czasami jest to niemożliwe, żeby tak zrobić sensownie, czasami po prostu nie będzie to skuteczne, czasami na przykład na wersji mobilnej będzie to bez sensu, żeby stosować formularz tak wysoko. Natomiast w wielu przypadkach jest to do zrobienia i w wielu przypadkach będzie to poprawiało konwersję. Sam miałem u siebie takie testy w mojej pracy z klientami, także polecam to przetestować. Znowu jest to stosunkowo prosty test do wdrożenia. Być może się okaże, że w Twoim przypadku będzie to kilka punktów procentowych konwersji więcej, także myślę, że gra jest warta świeczki. I ostatni punkt jedenasty to zastosuj autouzupełnianie formularzy. To jest pewnie coś, co możesz znać na przykład z Facebook Lead Ads, czyli takich reklam na Facebooku, które po kliknięciu nie przenoszą cię do strony internetowej, tylko otwiera się taki formularz, który możesz wypełnić. I ten formularz jest już zazwyczaj wypełniony twoimi danymi, które masz na Facebooku, czyli twoje imię, nazwisko, adres e-mailowy. Ty oczywiście możesz sobie te dane jeszcze zmienić, natomiast one już tam są i wystarczy, że klikniesz wyślij. Jeżeli te dane się zgadzają, to możesz po prostu wysłać, nie wypełniając tego i to często bardzo mocno potrafi podnieść konwersję. No i oczywiście jesteś w stanie to też zastosować na swojej stronie internetowej, o ile masz odpowiednie dane i o ile masz odpowiednią technologię, która umożliwi ci to autouzupełnianie danych. Jeżeli korzystasz na przykład z takich rozbudowanych systemów marketing automation jak HubSpot czy podobne, no to i zbierasz po prostu dane na różnych etapach o swoich klientach, to gdy ten klient, który już jest rozpoznany przez ten twój system, trafi na twoją stronę i na jakiś formularz kontaktowy, no to te dane będzie mógł sobie tam wykorzystać i one już tam będą po prostu wpisane i on będzie mógł tylko wysłać ten formularz, albo będą wpisane częściowo i będzie mógł uzupełnić o te dane, których jeszcze w takim formularzu brakuje. Oczywiście na którymś etapie musisz te dane zebrać, ale zauważ, że możesz zebrać dane na przykład do bardzo łatwej akcji typu zapis na webinar albo zapis na newsletter bezpłatny, a później te same dane możesz już wykorzystać w formularzu na zasadzie zgłoś się do nas na konsultację albo po jakąś wycenę usługi. Także do znacznie większej sprzedażowo akcji możesz takie dane później już wykorzystać, żeby uzupełniać je w formularzach. I to tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Takie jedenaście szybkich tipów, przemyśleń odnośnie formularzy. Mam nadzieję, że wykorzystacie. Tak jak mówię, w wielu biznesach formularze są bardzo, bardzo ważną konwersją, często najważniejszą konwersją na poziomie procesów online'owych. Później już się dzieją rzeczy poza tymi lejkami online'owymi.
Także mam nadzieję, że to będzie przydatne. Na koniec, jak zawsze, oczywiście zapraszam Was i zachęcam do subskrybowania mojego newslettera, czyli Growthletter, który co środę o dwunastej trafia na Wasze skrzynki. Tam znajdziecie dużo narzędzi, dużo growth hacków, dużo inspiracji ze świata marketingu, sprzedaży, growth hackingu. No i oczywiście zapraszam Was również do Growth Planu, jeżeli chcecie zbudować swój plan przewidywalnych wzrostów z moją pomocą i według mojej metodyki, to growth plan kropka p l jest stroną, gdzie powinniście się udać. Tam możecie zarezerwować bezpłatną rozmowę ze mną i ustalimy, czy ta metodyka jest dla Was sensowna na obecnym etapie rozwoju biznesu. Tyle ode mnie na dzisiaj. Wielkie dzięki za wysłuchanie do końca. No i mam nadzieję, że słyszymy się w kolejnym odcinku za dwa tygodnie. Cześć.